Słuchajcie, drugi raz nagrywam filmik. <laughs> Bo przypadku tamtym, pamiętacie, że nagrywałam tutaj wlewałyśmy już różowy i robiłyśmy wszystko. Pierwsze to Oli nie było. Jest trochę tego białego, słuchajcie, bo ja nie chcę. Matko, jak nie ma, to więcej różowego damy. Albo niebieski damy.
Dobra.
Człowieku, ty tu
Chyba starczy.
Ja wezmę jakiś, żeby pomieszać, bo ręką chyba nie będę mieszać. Co? Czy mieszać?
Nie, czekaj, ją wsadzamy od razu.
Satysfakcja. Normalnie nie rozumiem tego.
Patrz, jakie to fajne. Ale fajny ten dotyku jest.
Słuchaj, chlapiesz na panele. Już chlapnęłaś. Słuchajcie, chyba więcej weźmiemy. Bo jakoś ta woda nie chce nam się barwić. Tylko jakieś robaczki wychodzą.
No to właśnie takie ma być. Chyba, co?
O matko, nie, ja chciałam, żeby było jakoś tak, no wiesz, jakaś reakcja. O, a może coś...
Ale to ładnie wygląda.
O, ja wiem, co wezmę. Żeby zabarwiona trochę jeszcze była.
Czekaj, ja muszę iść na dół już.
Dobra, słuchajcie, idziemy do łazienki. Ola już idzie na dół, nie będzie nam jej tak dobrze. Dobra, słuchajcie, zaraz kończę. O matko. Czekajcie, wezmę podest, bo nie dosięgam, zobaczcie, 7 lat prawie. Można mówić, że 7, ale 6. 6,5. Mam lat 6,5. Dosięgam do stołu. Nie wiem. Dobra, zaraz tam to zamknę i włożę jeszcze to. To będzie zabarwiona woda. Czekajcie. Jedno wszystko. Dobra, czekajcie. Czekajcie jeszcze. Ja otwieram. Oh my gosh. Jaki kolor wylosuję, taki kolor biorę, uję. Taki. To normalnie będzie reakcja. Co? Wow. To się roztapia.
Zielona woda się tworzy. Człowieku, to jest takie mega. Lamciu, nie wpadnij. Lamu. Normalnie mega. Ekstra tu jest. Normalnie lama se siedzi, a my tu wyprawiamy cuda. No, normalnie patrzcie. O, wodorosty. To widać jak wodorosty, a tu zielona woda. Oh my gosh. Finał, nie przyszła Ola na finał. Moja siostra. Czekajcie. Lamo, nie upadnij. Ja muszę tylko chusteczkę wziąć, wytrzeć, żeby nie pomoczyć kolejnego kolorku. Weźmiemy parę, bo ja bym chciała właśnie. Jaki kolor wylosuję, taki kolor daję uje. Wszystkie bym chciała. Różowy. Dobrze, że nie mam alergii na coś takiego fajnego. Dobrze, że nie mam alergii na coś takiego fajnego. Tego woreczka się nie wyjmuje. Ten woreczek sam się roztapia. To jest taki płynek. Płyn normalnie. I to trzeba zostawić. Wyrzucić. Nie. Dobra, słuchajcie. Biorę jeszcze jeden pomarańcz. O, zobaczymy, jak się roztapia. Nie. Ocean. O matko, o matko. Słuchajcie, matko, to się roztapia. Lama siedź, jak kolor wyjdzie z tych wszystkich. O matko, ja to muszę tak ten. Jest jeszcze różowy. Jest trochę zielony. I zielony już znikł. Kompletnie tych robaczków nie widać. A, robaczki. Patrzcie, lama siedź. Normalnie czadziur. Nagrywam na telefonie, ale normalnie czad, jak ona siedzi. Normalnie czadziur.
Taka woda. Szkoda, że nie mam wodoodpornego telefonu. Ale to mojego. Wiecie, to mój. Ale duży. Strasznie dobra. Słuchajcie, teraz właśnie odłożymy to, że to kąpanie się do prysznica. Do wanienki. Dobra. Wkładamy. Wkładamy na miejsce. O człowieku. Słuchajcie, ja wam pokazuję naszą szafkę. O matko. Co za skandal. O matko, jestem w łazience. Dobra. Wychodzimy. Jesteśmy nareszcie tu. Znowu lamusieć. O, posłuchała się mamusi. Posłuchała się. O matko. Jeszcze taka galaretka została. O matko. O matko. O matko z kucurką. Jaki to jest relaks. Dobra, lama musi wychodzić. Niestety, lama, żegnamy się. Jezu, ile ona sika. Całe. O Jezu, zapomniałam jej ręcznika. Idę po ręcznik. Siedź! Idziemy jeszcze raz do łazienki po ręcznik. Po ręcznik. Na szczęście mamy ten do rąk. Na szczęście. Matko. O matko z córką.